Słuchacie Merytorycznie o rzeczach.
Podcastu o popkulturze i nie tylko. Cześć, z tej strony Kodama
I Tymon.
i zapraszamy do odcinka.
Czołówka była wcześniej, więc możecie ją sobie <laughs> odpalić jeszcze raz, bo to było idealne do tego.
<laughs>
Jakby to jest bardzo ciekawe, jak Marta zawsze rozpoczyna, to to jest za każdym razem inne i za każdym razem bawi, więc to nie będzie bloopers, bo to jest on air, więc zostaje i przejdziemy w tym bardzo wesołym klimatem.
To będzie bloopers. <laughs> Żądajcie bloopersów.
Nie żądajcie bloopersów. Tym samym przejdziemy sobie do tematu <laughs> dzisiejszego odcinka. Dlaczego czytamy komiksy w internetach?
Tak, czytamy komiksy w internetach, bo są tam dostępne i to jest, możemy pozamiatać odcinek.
Uuu, bang!
<laughs>
Dobra, no to teraz możemy nie porozmawiać o marchewkach.
Nie, możemy porozmawiać więcej o komiksie internetowym, bo to jest bardzo dobry temat.
Bo to... Tak, możemy porozmawiać. To zróbmy tak w sumie, to jest bardzo dobry pomysł na odcinek. Dobrze, że na niego wpadliśmy wcześniej. Tak, komiksy nie tylko są przecież papierowe, są też tak zwane webtoony albo paski, albo webkomiksy.
Albo webkomiksy.
Jak się mówi na te wszystkie, które były, jak to rozpoczynało, jak były duże ilości psów naraz, Dema, zanim to się nazywało Dem 3000.
No po prostu webkomiks.
Albo, no tak. Fun fact, ja też kiedyś robiłem webcomics.
Tak.
Nazywał się Te Obrazki Są Twórcze, w skrócie TOST. Jestem geniuszem. I do tej pory wisi na internecie, bo chciałem być taki fajny jak inni, jak Dem, i <laughs> robiłem paskoludki, więc jakby zapraszam.
Jak dem.
Dodamy link dla ciekawskich w opisie, bo w sumie ja miałem major event tam, tak? Tam miałem ogromny event z wieloma z crossoverami postaci z poprzednich odcinków i on był sześcioczęściowy.
Ja wiem, pamiętam.
To był dobry event! Nie, ludzie nie doceniają po prostu.
To był dobry komiks.
Zostałem doceniony po śmierci albo czymś tam. Będę musiał wydrukować to. Ty, ja to wydam!
Myślę, że możesz zrobić spokojnie z tego zina.
<laughs> O, mógłbym zrobić z tego zina, to byłoby ciekawe. Dobrze, ale wracając, bo...
Możemy, myślę, że zacznijmy od typologii i podzielenia tego sobie, bo możemy porozmawiać. <laughs>
<laughs> Tak, chyba.
Ale trochę tak jest, bo mamy kilka rodzajów komiksów, jakie czytamy w internecie, bo z jednej strony mamy komiksy, które czytamy w formie pasków, tak jak były paski gazetowe, w sensie powtarzając tradycję z gazet i z prasy jako takiej. Mamy te takie krótkie paski, które, tak jak Garfield, którego możemy przeczytać, albo Dilbert, które są mocno mainstreamowe, które są dość, dość znane i są też w internecie.
Coś chciałem zasugerować. O.
Mamy paski, które są komiksami, znaczy paski albo historie, które są na różnego rodzaju agregatach komiksowych. Ludzie zakładają własne osobne strony i są też ludzie, którzy po prostu w ramach takiej twórczości blogowej sobie tworzą komiksy internetowe. A jeszcze jest osobny cały dział, który przyleciał do nas z Azji, który nam zmienia trochę sposób czytania w ogóle komiksu, bo mamy te komiksy internetowe, które są właśnie w webtoonach, na tapasach i wszędzie tam, gdzie mamy inny rodzaj, inną tradycję czytania komiksów i nawet sposób ich czytania jest inny. Więc tych... A jeszcze oprócz tego mamy nielegalne komiksy, czyli mamy skanlacje, które też nie możemy ich potraktować jako komiksu internetowego, ale możemy go potraktować jako komiks w internecie.
To faktycznie była typologia.
To była typologia, bo ja kocham typologię.
Czy są skanlacje i są jeszcze amatorskie? Ja trafiłem coś takiego, że są takie strony, które one balansują i to mocno na granicy praw autorskich, bo z jednej strony robią amatorsko, nieodpłatnie i w ogóle bez żadnych tych tłumaczenia tych komiksów i je udostępniają.
Mhm. No to skanlacje.
No i w momencie, kiedy na przykład taki komiks wchodzi na rynek, no to oni zazwyczaj się usuwają, nie? Bo już wtedy to już, bo jak nie jest, dopóki nie jest to wydane w Polsce i sam to przetłumaczysz, to możesz to udostępniać, ale w momencie, kiedy wchodzi już oryginalne tak jakby tłumaczenie od wydawnictwa, to to usuwają.
Tak. Mhm.
No, tak na przykład mi zrobili z Niezwyciężonym, bo tak czytałem Niezwyciężonego, teraz muszę go kupić. A został mi jeden czy dwa tomy do przeczytania do końca i miałem takie, o nie, moje darmowe źródełko.
Och, bidulku.
Ale tak, kiedyś mam wrażenie, był taki duży boom, przynajmniej w Polsce było, przynajmniej ja trafiłem taki duży boom, mam wrażenie, że jak ktoś się tym nie interesuje, to no nie trafi na przykład na duże, duże ilości psów naraz.
Mhm.
Czy ktoś z was pamięta duże ilości psów naraz? Spoiler, to był Dem. I on do tej pory robi komiksy, tylko że już tak bardziej robi wszystko naraz. Robi filmy i komiksy i animacje.
Ale też rzucę je na przykład na YouTube'a. To też jest dość ciekawe, bo na przykład ja teraz część moich komiksów internetowych czytam na przykład na Instagramie albo w różnych mediach społecznościowych, albo na Twitterze. Było osobnym światem był i jest Tumblr, ale Tumblr się trochę zmienił.
Tumblr się umarł od momentu, kiedy wprowadzili politykę bez porno i aktów i bez niczego, co jest powyżej 18 roku życia, bo wyrzucili nas z App Store'u za różne dramaty.
Tak.
A jak już wyrzucają cię z App Store'u, to musisz zacząć reagować, nie? No więc, ale nie wiem, czy słyszałeś, że Pornhub chciał wykupić Tumblr, żeby...
Tak. Tak.
Ciekawe, czy to zrobią.
To znaczy na razie nie, bo im się nie kalkuluje, ale sporo artystów migrowało na Pornhuba. Nie wszyscy, no bo
Dużo na Twittera, bo Twitter ma gdzieś wszystko.
i bardzo dużo ludzi na Twittera wyemigrowało i całkiem sporo po prostu zaczęło się udzielać na takich tak bardziej w ramach bardziej wyspecjalizowanych agregatów fandomowych, czyli takich miejsc, gdzie po prostu gromadzi się jakiś fandom.
O, ciekawe.
Typu konkretny hashtag na Archive of Our Own na przykład, czy na DeviantArcie. Też trochę ludzi wróciło na Devianta z tego powodu.
O, no w sumie akurat to dobrze dla Devianta, nie? Bo Deviant zawsze był takim trochę osobnym bytem, jeżeli chodzi o tworzenie, nie? Bo tam był dużo, ty miałeś nawet DeviantArta.
Mam do dziś to konto. Tak, ale właśnie to jest też dość interesujące, że chyba komiksy internetowe towarzyszą nam, odkąd mieliśmy internet w domu. <laughs>
No jakoś tak to się, bo ty zacząłeś czytać takie właśnie...
Ja czytałam pierwszymi komiksami polskimi, jakie czytałam na przykład, to był Konstanty wraca do domu, Panny N. Panna N to jest Katarzyna, teraz sobie nie przypomnę, Katarzyna Witerscheim, albo autorka między innymi Heleny Wiktorii.
Mhm.
Studio JG wydało jej album Helena Wiktoria.
Mhm.
I przepraszam, jeżeli źle wymówiłam nazwisko. I ona faktycznie, pamiętam, że czytałam ją, zanim była modna, w sensie jej takie komiksy były bardzo romantyczno-refleksyjne i takie przemawiały do mojej estetyki nastoletniej wtedy. Czytałam Bundza, nie wiem, czy pamiętasz taki komiks o metalu i o kozie i w ogóle on był strasznie śmieszny, ale też totalnie bez sensu, ale był tak, tak.
Bundza nie pamiętam. On był polski? Nie. Tak. Bundza. Ja pamiętam Bug City.
O, tak, Bug City było spoko.
Bo Bug City się skończyło. Po Bug City wiem, że był Hell Hotel. I ja nie wiem, czy to ta sama osoba nie robiła.
Mhm. Tak.
Hell Hotel też się skończył, bo do tego przejdziemy. Był K.O.P.S.
Mhm.
Komiks o polskich superbohaterach. K.O.P.S. Oni też są genialni. I wrzucę od razu anegdotę, bo o niej zapomnę. Jeżeli chodzi o Kopsa. Jeżeli kiedykolwiek czytaliście Kopsa, to możecie stwierdzić, że oni przewidzieli przyszłość, ponieważ jak kojarzycie Hammonda, który gra... Tak? Nie, Hollanda, przepraszam, zawsze mówię na niego Hammond.
Tom Holland.
Tom Holland, który nie jest Hammondem. Tom Holland, który gra Spidermana, no wszyscy wiemy, że on jest takim trochę gościem od spoilerów i zaczęli mówić na niego Spoilerman, nie? Że, bo spoilerował swoje własne filmy i zaczęli mu okrajać scenariusz, bo gościu nie trzyma gęby na kłódkę.
Tak.
I K.O.P.S te x lat temu, bo nie pamiętam kiedy to było, wymyślili postać, która była wzorowana na Spider-Manie i nazywał się Spoilerman i chodził i spoilerował wszystkim filmy i zakończenia filmów.
Boże, on to robił świadomie i złośliwie.
O, to była jego supermoc. No poza tym, że był właśnie Spider-Manem, miał kostium oczywiście a la Spider, miał wielkie S i chodził, mówił Ross będzie z Rachel, albo ten film kończy się tak, albo no po prostu Nie wiem, on umiera na końcu i wszyscy się na niego wkurzali, wyrzucili go i potem był zły, był takim Venomem, Spoilermanem, który też wkurwiał złoli. I jakby oni przewidzieli to. Niestety K.O.P.S już chyba się nie produkuje. No więc K.O.P.S prowadził Łukasz i Kater i potem prowadził to bodajże tylko Kater. <laughs> Jeszcze Boli Blog jest i Boli Blog jest cały czas się produkuje.
Tak.
I produkuje i wydaje teraz nowy komiks Jacht Pożądania, Last Boat się nazywa.
Tak. Tak.
I wychodzi drugi Last Boat. On ma bardzo fajną kreskę, bardzo polecam. To będzie taka trochę dużo, dużo reklamy będzie artystów i komiksów, które czytamy, oglądamy lub słuchamy lub znamy osobiście. Znamy jeszcze innych twórców komiksów, którzy działają do tej pory, czyli na przykład Ilona, Kobieta Ślimak, która robi oprócz tego, że swoje tuny i swoje takie slice of life trochę, te komiksy, i robiła przez długi czas Barwy Biedy z Kiciputkiem, a teraz robi sama z kimś innym, tak?
Tak. Mhm. Tak. Tak, jest jeszcze Little Lady Punk, która sporadycznie publikuje bardzo fajne rzeczy na Tapasie. Jest Emi de Clam, która robi Goth and Pastel i robi też Cwaniarę, ale Cwaniara jest robiona do druku, chociaż jest też publikowana w internecie.
Wspaniale. Tak, pod nazwą Slyboots.
Tak, bo po języku angielskim jest publikowana.
Tak, i ona też jest na Tapasie. Ale tak, Goth and Pastel są zajebiste i obczajcie Goth and Pastel i Emily Clam, bo ten...
Goth and Pastel są super.
I to są też... A choć ona, no...
Jeszcze Rynn Rysuje.
Rynn rysuje, ale one wyszły niedawno, tak naprawdę.
Tak.
O, tak by wyszły w tym relatywnie niedawno.
Relatywnie niedawno.
No bo tych komiksów w ogóle nie wiem, czy wiesz, ale kojarzysz Quaza? Quaz, on robi też webtoony.
Tak.
On miał Quaz 9 i robił swoje webtoony, gdzie robił takie crossovery postaci z gier.
No proszę.
No ale on też to skończył, bo tam jakby mu się to przestało chyba kalkulować i nie chciał mu robić.
Jeszcze Spell. Spell z Trójmiasta zresztą.
Dużo osób się wypala przez przerobienie takich webtoonów.
Bo to jest coś, co nie przynosi bezpośredniej wymiernej korzyści. Bardzo długo trzeba to budować i z jednej strony są to rzeczy absolutnie kultowe, jak już osiądą, to się robią fajne, ale potem znowu jest problem z takim, na przykład Rynn Rysuje ma problem z tym, że kradną jej często różnego rodzaju portale kobiece jej grafiki. I wyrzucają nawet jej podpis. I to już kilka razy miała taką sytuację. Ta dziewczyna od Lisich Spraw, dziewczyna od Odmętów Absurdu.
O no.
To są osoby, które cały czas coś ciekawego robią i mają właśnie główny problem teraz jest taki, że się walczy o to, żeby z jednej strony mieć cały czas być rozpoznawalny, mieć rozpoznawalną markę, a z drugiej strony nie stracić na tym, że się obrazek stał memetyczny i ktoś ci go ukradł i zabrał po prostu, bo to też się często zdarza. Więc tam jest jakby robienie komiksów internetowych, mam wrażenie, że jest naprawdę orką na ugorze Z jednej strony przynoszą one mnóstwo radości, ale takiego bezpośredniego feedbacku nie ma od wielu czytelników.
No tak.
Tak mi się wydaje, że to jest troszeczkę inny system niż w Azji.
Znaczy jakby nie ma, nie, mam wrażenie, że to nie, przynajmniej u nas nie ma aż takiego szacunku do tego, że te rysunki są, fani są super, fani lubią, fani biorą, fani nawet czasami wspierają, jak są jakieś możliwości wspierania.
Mhm, trochę tak. Mhm.
No i te osoby też pewnie bardzo często pracują jako graficy, więc jakby też nie mają relatywnie zysku z tego samego, ale no faktycznie ta walka z wiatrakami, że kurna rysujesz jakiś...
Mhm.
I najgorzej mają Slice of Life, bo to są takie, wiesz, że one są przesyłane, że tak powiem, od osoby do osoby i ludzie sobie udostępniają dane zdjęcie, bo takie true, a potem faktycznie ktoś ci weźmie i bezczelnie, no wrzuci.
Bo one są takie prawdziwe i można je...
Na przykład no, z TVN była taka akcja, że użyli rysunku i potem oni ją zbanowali, żeby użyła ich footage'u, który używa jej rysunku, co jest bzdurą.
Tak. Tak. Tak, zupełną bzdurą. To było Uryn, prawda?
To było Uryn i to ja śledziłem, ja tak się zirytowałem i napisałem do TVN-u, what the fuck? <laughs> I ja zacząłem po nich jechać na Facebooku, <laughs> na tym,
To bardzo rycersko z twojej strony.
na czacie, no bo się wkurzyłem. <laughs> Więc napisałem, ale potem mi odpisali, jak już wyszło na to, że oni jednak ją okłamali i się nie dogadują, to napisałem, kłamstwo ma krótkie nogi i już mi nie odpisali, ale potem się wyjaśniło. Już potem, to było śmiesznie.
No to wspaniale.
Ale właśnie tak jak mówisz, w Stanach, a nawet w Azji jest inaczej trochę z tymi komiksami.
Tak, ponieważ po pierwsze autorzy dużo rzadziej one się robią chyba, znaczy trudno mi powiedzieć, nie mam statystyk, ale są takie komiksy internetowe, które czytałam wręcz latami, które stawały się kultowe i jakby główny zysk artystów był z tego, że po prostu ten komiks potem wydawali w formie zeszytowej i sprzedawali na konwentach. I taki rodzaj wydania, taki rodzaj wydawania komiksów jest jakimś źródłem i zarobkowania, ale też robienia powiedzmy jakiegoś rodzaju, jakiejś kariery. Niemniej jednak to często są też autorzy, którzy oprócz tego pracują tradycyjnie gdzieś tam i na przykład dlatego nam trochę Kiciputek zniknęła w Polsce z kolei.
Mhm.
Zniknęła Kiciputek, bo ma dość intensywną pracę zawodową, więc przestała publikować na swoim blogu tak dużo komiksów jak kiedyś. Dużo...
Ten moment, kiedy znajdujesz prawdziwą pracę.
A właśnie, poza tym to też jest tak, że bardzo dużo osób zaczyna komiksy internetowe rysować w liceum i na studiach, kiedy na to jest jeszcze trochę czasu, bo troszeczkę inaczej wyglądają źródła utrzymania, jeszcze mieszkamy z rodzicami, działamy i tworzymy jakby poza tym kontekstem, że właśnie trzeba pracować, zakładać rodzinę i tak dalej. Z drugiej strony wydaje mi się, że komiks internetowy to jest to medium, które pozwala uratować w ogóle komiks jako taki, bo zwiększa przystępność i pozwala temu medium cały czas się rozwijać. Nie wiem, czy ty też tak masz, że z jednej strony mam w głowie takie rozróżnienie, że mam komiksy, które są na papierze i komiksy internetowe, ale jednocześnie ten język komiksu jest bardziej jasny.
Tak, w przypadku, to akurat będzie na podstawie webtoonów, nie? Bo nie wiem, czy jeżeli ogarniacie, to wiecie, że jest coś takiego jak webtoon i tam jest cała masa internetowych komiksów.
Mhm. Mhm.
Głównie anglojęzycznych i tam na przykład jest To one są bardziej przystępne trochę, bo możesz je przeczytać tak naprawdę w każdym momencie i jest ich bardzo dużo i nawet czasami uważam, że za dużo, bo jest tego duży przesyt, trudno jest wybrać.
Mhm.
Na przykład ja w pewnym momencie miałem zasubskrybowane chyba z 20 tych komiksów i przestałem wszystkie czytać, bo ich po prostu było za dużo i nie ogarniałem. I to też zależy od stylu, bo masz też różne style, więc jeżeli na przykład czytasz tylko i wyłącznie jeden komiks papierowy, tak jak ja miałem tendencję, że czytałem jeden rodzaj komiksu papierowego, to się trochę jakby on ci się nudzi, on ci się jakby już go znasz, nie?
Mhm.
Dlatego też czasami zmieniają kreskę w komiksach. To nie zawsze mam wrażenie jest kwestią tego, że no rysownik też się zmienia, oni tam ich zmieniają, ale też po to, żeby to było żywe, żeby to się nie było jednostajne, nie?
Mhm.
Jakby wszystkie amerykańskie komiksy superbohaterskie jakby są napakowane trochę i jak się zawsze zmienia grafikę, to wszyscy zmieniliście grafikę. A czasami to jest potrzebne właśnie, żeby ta świeżość wróciła i w przypadku webtoonów ja no, odczuwam to tak, że one po prostu, poza tym, że większość jest slice of life i ja czytam większość slice of life i one są dość memiczne, bo Murc, nie wiem czy kojarzysz, ona jest bardzo memiczna.
Mhm. Tak.
Ta, Boże, nie pamiętam jak się nazywa ta laska w swetrze, w paski. To ma taką introwertyczną postać, która się boi rzeczy.
A Sarah Scribbles.
Tak, no to ona też jest mocno memiczna, nie? Tylko że ją fakt faktem podpisują. No to one są, dają ci po pierwsze ten slice of life, tą bekę, tą nerdozę, ten fun, a z drugiej strony każdy jest w innym stylu.
Tak.
I bardzo przystępnym, bardzo takim prostym, nie? I im prościej.
To znaczy, webtoon to jest w ogóle bardzo specyficzny format, bo to nie tylko chodzi o to, że to jest rodzaj aplikacji, to jest konkretna firma, ale też to jest pewna filozofia wydawania komiksów, ponieważ takich aplikacji do czytania komiksów azjatyckich jest co najmniej 4, bo jest właśnie Lexin, Webtoon, Naver, Tapas i one mają jakby, one pochodzą z Korei i z Chin. I tam ideą czytania komiksu internetowego jest czytanie go w pionie. Więc niektórzy europejscy twórcy też średnio się do tego dostosowują i na przykład wrzucają to, co powinno być czytane w pionie, wrzucają jako stronę.
Mhm.
Dlatego ciężko się to czyta na telefonie. Ale cała filozofia polegała na tym, jakby stworzenia tych apek, żeby po prostu scrollować na telefonie tę opowieść i ona wtedy inaczej się rozkłada. Do tego oni jeszcze dokładają elementy ruszające się, animacje i muzykę.
Muzykę.
I są...
Wow, intertekstualność.
Tak, i ludzie się w ogóle specjalizują w tym, że piszą muzykę do komiksów. To jest absolutnie rewolucyjne.
No to paski by nie przeszły, w sensie musiałbyś nie scrollować.
Paski musiałyby być w pionie, zacznijmy od tego.
A to już jakby też zaburza pewien...
I jak widzę, że twórcy z Europy próbują robić webtoony, bo Każda z tych stron ma swoją wersję anglojęzyczną, część ma popodpisywane umowy, ale część na przykład ma taką strefę dla początkujących twórców i na przykład Webtoon ma tak, że ma Discover, który jest dla początkujących twórców,
Mhm. Na Discover można bardzo fajne rzeczy znaleźć.
bardzo fajne rzeczy, a są też te mainstreamowe i czasami jedne przeskakują do drugich w ramach konkursu czy jakiegoś takiego działania.
Albo popularności, bo jeżeli na przykład na Discover można nabić taką popularność, że Webtoon podpisze tą umowę i tam chyba tak było, nie wiem, czy tak nie było właśnie z My Giant Nerd Boyfriend.
Mhm. Tak. Tak było.
Ja nie jestem pewien, czy ona podpisała od razu z nim umowę, czy po prostu chciała zrobić komiks. I z tego, co zrozumiałem z jej historii, to ona po prostu chciała zrobić, stwierdziła, że zrobi komiks. Bo oni obydwoje tam pracują, ona i on pracują jako graficy. I ona po prostu chciała tam, że tak powiem, zrobić taką terapię i wyrzucić te rzeczy niektóre, nie? Z siebie. I bo zaraz to jest śmieszne.
I nawet jest animacja teraz.
Teraz zrobi nawet animację.
Ale do czego jeszcze zmierzam? Że to scrollowanie zmienia nam sposób czytania komiksów, ale też zmienia sposób dawania informacji zwrotnej artyście, bo tam wręcz obowiązkowe jest to, żeby chociaż zostawić to serduszko po przeczytaniu, żeby zaznaczyć, znaczy jest to mile widziane, bo to jest informacja zwrotna dla nie tylko, bo to jest to, co zlicza Webtoon w momencie, kiedy sprawdza popularność.
Tak? O kurczę, muszę polajkować wszystkie komiksy, jakie przeczytałem, bo ja nie mam tendencji lajkowania rzeczy, jakie przeczytam. Zapominam o tym, myślałem, że oni mają wyświetlenia po prostu.
A jeżeli nie, właśnie to tylko po serduszkach jest to liczone, a na przykład takie serwisy jak Tapas albo Lexin mają bardzo ograniczone możliwości czytania bezpłatnie.
O kurde.
W sensie możesz przeczytać jeden komiks, jedną stronę na przykład, albo jeden segment, za całą resztę już musisz zapłacić. Na Tapasie jest tak, że można te pieniążki, ich wewnętrzną walutę zarobić poprzez oglądanie reklam i wtedy możesz czytać więcej i tam ci się jakoś restartuje jakaś tam drobna liczba, a Lexin jest z jednej strony ma najlepsze tytuły, moim zdaniem, bo tam ma na przykład taki tytuł jak Killing Stalking, to jest taki koreański komiks o psychopacie i mordercy, który jest stalkowany przez chłopaczka i ten psychopata i morderca wciąga tego chłopaczka, jakby porywa go, więc stalker staje się ofiarą bardzo szybko, a potem się dzieją jeszcze straszniejsze rzeczy. Komiks jest absolutnie okrutny i jednocześnie jest bardzo specyficzny dla gatunku boys love, bo tam jest też dużo męsko-męskich relacji.
Ach, well.
Ale jest też... Oj, Killing Stalking jest porażający na wielu poziomach, jest świetnie zrobiony, ale można przeczytać tylko jeden odcinek chyba w tygodniu, jeżeli się nie... I tam nie ma możliwości oglądania reklam, bo po prostu musisz zapłacić jakąś tam określoną kwotę, żeby dotrzeć do kolejnych stronek. Więc na przykład Killing Stalking jest spiracony na większości stron skanlacyjnych.
O matko. W sumie trochę się nie dziwię, nie?
Przy czym ja czytam na Lexinie, bo
No tak. Jej, dzięki tobie artysta ma chleb.
tak, ma na chlebek.
Mam nadzieję, że ten hajs idzie do nich.
Tak, oczywiście. I dlatego to też jest troszeczkę inny sposób myślenia o tym komiksie, bo większość tych ludzi, którzy robiła tych komiksów na przykład polskich czy amerykańskich, które czytamy i lubimy, webtoonów, znaczy webkomiksów, to są jednak Właśnie rzeczy, które są z pasją, ja być może się uda, być może się nie uda, może będzie popularne, może nie, tutaj możecie kupić moje badge, a tutaj możecie kupić kubeczek i to jest jedyna jakby taka forma zarobku. Tak wszystkie te serwisy z Azji przychodzące, one i tak strasznie mało płacą tym artystom, ale jakby filozofia jest trochę inna, bo można po prostu fizycznie podziękować poprzez mikropłatności, czyli tak jak w grach tak naprawdę, skoro jesteśmy w stanie wydać na diamenty w grze.
No tak. No tak. Co ciekawe, no u nas jeszcze chyba nie ma takiej aplikacji, która... W sensie było coś takiego, co to nie była do końca aplikacja, tylko to była raczej taki ranking webtoonu, webkomiksów.
Pamiętam!
Byłoby, jestem na nim. Kiedyś sobie tego wyklikałem, bo tam się głosuje, robiło się guziczki na stronach i jak się kliknęło na to, to automatycznie dostawało się punkty, więc jak się z różnych komputerów skąd zrobiło lajka, to ja sobie podbiłem tak do tam, żeby być w tej 15, bo tam bardzo mało osób wystarczyło w to klikać.
O, ty cwaniaku.
Kiedy to było młode, tam jest naprawdę chyba ze 100 komiksów wpisanych na ten ranking, plus jeszcze inne, więc jakby no na samej górze przez długi czas utrzymywał się K.O.P.S i Dem.
Mhm. Mhm.
Jeszcze Dem. A on już jakby nie miał nawet tej strony chyba zlinkowanej, więc jakby... I jest ich mnóstwo. Ale nie ma u nas jeszcze takiego jakby... No nie ma u nas webtoonsów takich.
Hashtag pomysł na aplikację. Może pomysł na startup.
Hashtag jakby pamiętajcie, pomysł jest nasz, nie?
<laughs>
<laughs> Jakby to jest też pomysł, bo już powstają takie no podcastów, do filmików, no może wkrótce będzie polskie zrzeszenie komiksów internetowych i powstanie jakiś taki portal, aczkolwiek ja nie chcę złowróżyć, ale to by się nie utrzymało.
A to jest też, no... Wydaje mi się, że to też jest o tyle ciekawe, że wszyscy czytają komiksy internetowe, ale na przykład jeżeli chodzi o naukowców czy o krytyków, to prawie nikt o nich nie pisze. W sensie jest to trochę tak jak jest w filmoznawstwie, że wszyscy piszą o jakichś ambitnych tytułach, o jakichś wielkich reżyserach i tak dalej, ale nikt nie napisze na przykład tekstu o Klanie czy Złotopolskich albo o czymś takim, co jest dostępne dla wszystkich. I myślę, że to też jest duży problem w przypadku komiksu internetowego.
Aha, że będziemy się roztkliwiać na wstaw nazwisko znanego artysty, który stworzył wstaw nazwę jakiegoś bardzo znanego komiksu w danym i w danym roku, a nie będziemy się rozczulać nad Katerem, który stworzył Kopsa.
Trochę tak, w sensie nie ma tekstów analitycznych i krytycznych, które by poruszały tematykę komiksu internetowego. Wiem, bo sama takie staram się przemycać czasami.
Hashtag pomysł na licencję.
Mhm, zdecydowanie, bo ma albo na artykuł na portalu. Naprawdę jest mało takich analiz, które by recenzowały komiksy internetowe albo je przybliżały w inny sposób niż rankingując, nie wiem, 10 najlepszych komiksów o studentkach. No, nie ma, tak? To też jest jakieś pole do popisu.
Albo po prostu 10 najbardziej znanych komiksów internetowych, które umarły. <laughs> Bo na przykład no Hell Hotel miał taką fajną historię, że gościu po prostu przestał rysować i to urwał tak naprawdę historię w pewnym momencie i wszyscy zaczęli do niego spamować, że stary, dokończ tą historię, dokończ tą historię i on tak bardzo zwlekał, że mu zamknęli portal, <laughs> bo nie przedłużał domeny i mu zamknęli domenę, więc on po prostu to wrzucił na Facebooka, te ostatnie chaptery.
Chociażby. Ojoj. Dobrze wiedzieć. O kurczę.
Tak jest, są, jeżeli nie usunął fanpage'a, jeżeli dalej jest fanpage, to Hell Hotel ma Koniec historii ma wrzucony na Facebooku, nie?
O proszę.
I powiedział, sorry, nie ogarnąłem, że mi usunęli domenę i nie przedłużyłem, więc <laughs> macie tutaj końcówkę. Więc no, tak.
Mhm.
I tym samym wydaje mi się, że nie wyczerpaliśmy tematu webkomiksów.
Nie, absolutnie. Ale mamy tutaj, ale wysypało się troszeczkę fajnych pomysłów na biznes, licencjat albo artykuł, bo to jest naprawdę niezagospodarowana przestrzeń.
Artykuł.
I wydaje mi się, że na pewno też do tego tematu wrócimy, może pod innym kątem.
I też jeżeli na przykład macie czas i umiecie rysować, to może właśnie warto spróbować zacząć robić webkomiksy. Bo nawet jeżeli nie jesteście dobrzy w pisaniu historii, to po prostu poproście kogoś, żeby wam wymyślił historię, a wy narysujecie.
Mhm.
I tak naprawdę, jeżeli macie dużo czasu, to można to zrobić. I dla niektórych otwiera to drzwi, a dla niektórych jest po prostu to dużym fanem i praktyką, bo też widać, jak te komiksy się rozwijają od pierwszego komiksu do na przykład ostatniego, nie?
Oj, zdecydowanie tak.
O, ale to jest takie porównanie czasami, że wow. No, poza demem.
Fajnie jest wracać do... <laughs>
<laughs> Tutaj, ale cieniowanie teraz jest i ruchome obrazki.
No właśnie.
Kuce z Bronxu na zawsze, tak?
No tak, oj tak.
No.
No cóż, to co? Dziękuję wam bardzo. Niech żyje zbrodniczy reżim.
Niech żyje zbrodniczy reżim. Postaram się wrzucić wszystkie linki osób, o których wspomnieliśmy, na dół. Zrobimy generalnie grubą reklamę paru osobom, które tej reklamy nie potrzebują, ale co tam. Więc do zobaczenia do następnych odcinka Merytorycznie o rzeczach. Pamiętajcie, liczą lajki, <laughs> liczą subskrypcje, liczą wyświetlenia i liczymy się my z wami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa, pa.
Bye!